LEGO Piraci siedem zero cztery jeden trzy Statek piratów. Przeznaczony dla osób w wieku siedem czternaście lat. W zestawie znajdziemy siedem minifigurek wraz z bronią i akcesoriami. Kapitan piratów, pierwszy oficer piratów, pirat Majtek, kucharz piratów, admirał, sierżant i żołnierz. Statek piratów o wymiarach czterdzieści pięć centymetrów wysokość, czterdzieści osiem centymetrów długość, czternaście centymetrów szerokość, który ma dwa maszty z wielkimi żaglami, olinowaniem i bocianim gniazdem, a do tego ma piracką flagę, działający kołowrót z kotwicą, armaty, deskę dla jeńców. Jest tu także rekin piłonos, łódź żołnierzy o wymiarach cztery centymetry wysokość, jedenaście centymetrów długość, cztery centymetry szerokość, która ma wiosło oraz sprężynową armatę i lampion. W zestawie mamy także skrzynię ze skarbem, bronie jak złoty pałasz, dwa pistolety. Zestaw składa się z siedemset czterdziestu pięciu elementów. Zestaw składa się z siedemset czterdziestu pięciu elementów. Zadowoleni ze swojej zdobyczy piraci wyruszają w morze. Byle jak najszybciej. Na pokładzie swojego świetnie wyposażonego statku jest to możliwe. Ta banda chciwych piratów nie wie jednak, że w pogoń za nimi wyruszyli dzielni żołnierze, którzy zrobią wszystko, by odzyskać skradziony skarb. Atakują oni od burty, by w ten sposób dostać się na statek. Przy użyciu różnych broni obezwładniają piratów i zamykają ich za kratami. Z tym niesamowitym statkiem możesz przeżyć naprawdę mnóstwo przygód. To, w jakim celu go użyjesz, zależy tylko od ciebie.
Stwórz własne i niesamowite historie z LEGO Piraci. To będzie naprawdę wspaniała zabawa.